Robimy mega mocną niespodziankę dla Laury. Tak więc zabieram Laurę na wakacje, ale ona o tym nie ma zielonego pojęcia. Nie ma teraz Laury w domu, więc to idealny moment, żeby pójść po walizkę i nas spakować. Laura po naszej rzekomej współpracy ma jechać do Jaworzna. Spakowała już walizkę, więc ja teraz z tej walizki przepakuję jej najważniejsze rzeczy do naszej walizki wakacyjnej. Ekspresowo nas spakowałam, teraz lecę to ukryć do auta. Najlepsze jest to, że ona naprawdę nic nie podejrzewa. Dzisiaj z Laurą
Znowu idziemy do kina.
W kinie czeka cię mała niespodzianka, ale musisz założyć opaskę na oczy.
Co?
Serio?
Za dwie godziny lecimy do Dubaju. Co? Co? Serio? Dubaju? No. Serio? Serio? Same. Nie żartuję. I twoja mama o wszystkim wiedziała. Tego mnie pisała, co tam? What the fuck? I patrz.